Na pewno cały ten biznes przeniesie się do sieci, tylko że właśnie cała zabawa polega na tym, że cały ten biznes się przeniesie do sieci. A co z show? No nie ma show. Nie ma show, nie ma ścianek, nie ma tego. No i bardzo dobrze, no i odetchnijmy od tego. Naprawdę ubieranie się w pożyczone rzeczy i pozowanie na ściankach to niekoniecznie musi być treść życia i żołądka zarazem. No. Myślę, że ten czas to jest przede wszystkim czas na refleksję i na czas jakby dla poświęcenia, który poświęcamy sobie. Sobie, czyli sobie osobiście, sobie, swoim najbliższym, sobie myśleniu o sobie i sobie myśleniu o najbliższych i o życiu jako takim. Dlatego też na przykład ja mam dosyć sceptyczny z kolei stosunek do tego, co się dzieje w tej chwili w internecie. Ten taki jakby zbiorowy samogwałt, czyli jakby wszyscy nagle muszą być w tym internecie. Panie od fitnessu nagle zaczynają gotować. Panie od gotowania stają się joginkami. Aktorki stają się dziennikarkami. Dziennikarki, wszedłem w mikrofon, dziennikarki poetkami. Ludzie wstydu nie mają, kurczę blade, ale z jednej strony, ale z drugiej strony to super, że jest taka rura kanalizacyjna, gdzie wszystko można wpuścić.